Mamy tutaj zadanie z rachunku prawdopodobieństwa, które pojawiło się na maturze w czerwcu dwa tysiące piętnastego roku. Zadanie trzydzieste pierwsze. Ze zbioru liczb naturalnych dwucyfrowych losowo wybieramy jedną liczbę. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na tym, że otrzymamy liczbę podzielną przez osiem lub podzielną przez dwanaście. Tak jak w każdym zadaniu z rachunku prawdopodobieństwa, tak i tutaj rozpoczynamy od ustalenia tego, czym jest zbiór omega oraz z ilu składa się on elementów. No w naszym przypadku omegę tworzą wszystkie liczby naturalne dwucyfrowe, od, czyli od liczby od dziesięć do dziewięćdziesięciu dziewięciu. Ile jest takich liczb? No będzie ich tak naprawdę dziewięćdziesiąt, czyli moc zbioru omega jest to dziewięćdziesiąt. Jak do tego łatwo dojść? Można odjąć ostatnią liczbę minus pierwszą, czyli dziewięćdziesiąt dziewięć minus dziesięć da nam osiemdziesiąt dziewięć i trzeba dodać jeszcze jedy-, jeden, jedynkę. Wtedy dostaniemy dziewięćdziesiąt. Właśnie to jest wzór na liczbę wszystkich elementów ze zbioru, który ma jakiś tam początek, powiedzmy dziesięć i ostatni dziewięćdziesiąt dziewięć. Żeby zobaczyć, że to naprawdę działa, weźmy sobie mniejszy zakres, który łatwo policzymy na palcach. Popatrzmy, co by było, gdybyśmy mieli liczby od dziesięć do dziewięć, do, od dziesięć do czternastu. Mielibyśmy jakie tam liczby? dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Łącznie jest to pięć liczb. I to działa w ten sposób, że czternaście odjąć dziesięć daje nam cztery, więc żeby było pięć liczb, musi być dodana jeszcze jedynka. I tym samym analogicznym sposobem właśnie doszliśmy tutaj do tego, że moc zbioru omega liczy dziewięćdziesiąt elementów, ponieważ dziewięćdziesiąt dziewięć odjąć dziesięć jest to osiemdziesiąt dziewięć i musimy dodać jeszcze jedynkę, żeby się nam wszystko zgadzało. Zajmiemy się teraz wyznaczeniem mocy zbioru A. Żeby to uczynić, to będziemy musieli wy-, wyliczyć, wymienić wszystkie jego elementy. Więc zapiszmy zbiór A równa się i będziemy wypisywać te liczby, które należą do zbioru A. Ja zacznę od wypisania tych liczb dwucyfrowych, które są podzielne przez osiem. Czyli tak, pierwszą liczbą dwucyfrową, która dzieli się przez osiem, będzie szesnaście. Potem mamy dwadzieścia cztery, tak, cały czas wzrasta co osiem. Mamy dalej trzydzieści dwa, czterdzieści, czterdzieści osiem też dzieli się na osiem, pięćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt sześć. I to jest ostatnia dwucyfrowa podzielna przez osiem. No to wypiszę teraz te, które dzielą się przez dwanaście. Czyli to na pewno będzie liczba dwanaście. Kolejna byłaby dwadzieścia cztery, ale ona wystąpiła już u nas w zbiorze A wcześniej, dlatego to pominiemy. Następna będzie trzydzieści sześć. Tego nie było, więc to dopiszemy. Potem będzie czterdzieści osiem, ale czterdzieści osiem jest o tutaj, więc tego też nie piszemy. Kolejna to będzie sześćdziesiąt, no to to trzeba dopisać. Dalej mamy siedemdziesiąt dwa, no to to też było wcześniej tutaj, więc pomijamy.
Po siedemdziesięciu dwóch mamy osiemdziesiąt cztery, a po osiemdziesięciu czterech będzie dziewięćdziesiąt sześć, ale to już też było tutaj. Więc y, to będą już wszystkie elementy, które tworzą zbiór A. To w takim razie policzmy, ile tutaj mamy liczb. Moc zbioru A to będzie tak: trzy, sześć, dziewięć, jedenaście, piętnaście. Moc zbioru A jest równa piętnaście. Wobec tego prawdopodobieństwo zajścia zdarzenia A jest równe piętnaście dziewięćdziesiątych. No i skróćmy ten ułamek jeszcze przez pięć, a w zasadzie przez piętnaście. Widać, że można nawet przez piętnaście skrócić. W liczniku będzie wtedy jedynka, w mianowniku będzie szóstka. Wynik to jest w takim razie jedna szósta i to jest odpowiedź do naszego zadania.